Witajcie zdobrzyści. <laughs> Witajcie niedualni przyjaciele. Dzisiaj będzie o tym, że nie jesteś też swoim umysłem. Ostatnio było o tym, że nie jesteś swoim ciałem. Krótkie przypomnienie, dość jasne. Ja jestem świadomy, a moje ciało jest nieświadome. Ja jestem jeden, a moje ciało składa się z różnych elementów. Ode mnie, od tego, co jest podmiotem tej opowieści, nie da się niczego odjąć. Jestem całością, jednością, która jest cała. Nie da się ode mnie czegoś odkroić. Nie da się czegoś też do mnie przylepić. A do mojego ciała da się coś przylepić. Od mojego ciała da się coś odjąć. Moje ciało jest zmienne, a ja jestem niezmienny. Moje ciało pojawiło się i zniknie, a ja nie. <laughs> Ponieważ ja zawsze jestem, a moje ciało nie zawsze jest. I mam nadzieję, że to jest dość proste. Patrzę na ręce i mam absolutną, stuprocentową pewność, że ja jestem tym, kto patrzę, a ręce są tym, co, co jest widziane. Ja jestem tą istotą, która ma świadomość tego, że widzi swoje ręce. A ręce? Nie wiem, czy mają świadomość tego, że na mnie patrzą. <laughs> Wygląda na to, że ręce nie mają świadomości. Ja mam świadomość. Ja jestem świadomością. Ja jestem świadomy. A ręce są tym, co jest świadome. I te same, te same argumenty dotyczą umysłu. To jest troszeczkę ym, trudniej złapać. No mam wrażenie, że łatwiej zobaczyć, że ręka jest nieświadoma, a trudniej zobaczyć, że umysł jest nieświadomy. My mamy takie wrażenie, że, że no przecież jestem świadomy, <laughs> że palenie szkodzi, nie? No przecież jestem świadomy, głupi nie jestem, nie? Mamy takie przeświadczenie. Ale to stwierdzenie można sobie zobaczyć, tak jak w komiksie można zobaczyć myśli bohatera albo słowa bohatera, nie? I te myśli nie są świadome. To ja jestem świadomy myśli. Ja jestem świadomy moich myśli. Myśli nie są świadome. Świadomość jest czymś innym niż myślenie. <laughs>
Czym jest?
Czym jest świadomość? Czymś, o czym nie da się opowiedzieć. Myśli należą jeszcze do materialnego świata. Nawet jeśli są bardzo subtelne i nie wiem, jakiś fizyk by się pewnie ze mną kłócił, że, że myśl nie jest materialna. Ale mistyk już by się ze mną nie kłócił. <laughs> Mistycy się nie kłócą. Mistyk dobrze rozpoznaje, że świadomość jest czymś, co można wskazać, a jeszcze lepiej czymś, co można poczuć, można rozpoznać. Ja mam świadomość, że jestem świadomy, jest ostatecznym rozpoznaniem. Nie potrzebuję żadnych innych instancji do tego, żeby potwierdzić prawdziwość tego rozpoznania. Ja jestem teraz świadomy. Mogę być świadomy różnych rzeczy, różnych dźwięków, różnych doznań z ciała, ale mogę być też świadomy tylko tego, że jestem świadomy. I ta świadomość nie ma żadnych właściwie właściwości. Poza tym, że, jest, że istnieje i że jest świadoma. <laughs> Słowa nie dotykają świadomości. Słowa są reprezentantem myśli, a myśli należą do świata materialnego. Subtelnego, niewidzialnego, ale materialnego. <laughs> Myślą, każdej myśli można przedstawić przeciwmyśl. Można, każdej myśli można przedstawić zaprzeczenie. A świadomości nie można zaprzeczyć. Możesz oszukiwać, twój umysł może oszukiwać, twój umysł może powiedzieć, ja mam świadomość, że palenie mi szkodzi, albo mam świadomość, że powinnam się zapisać na basen, albo mam świadomość, że biedne dzieci umierają w Afryce albo na jakichś innych kontynentach. Ale to są tylko słowa. Świadomość jest czymś innym, jest rozpoznaniem tego, na co te słowa wskazują. Ktoś w komentarzach ktoś fajnie napisał, że straszne bzdury. <laughs> Straszne bzdury opowiadam. Ja się z tym zgadzam, tak, to prawda. Natomiast jak ktoś się przywiązuje do tych bzdur i komentuje te bzdury, to znaczy, że nie złapał tego, Co można złapać na tych filmikach. Nie? Czyli, czyli tego rozpoznania, które jest poza słowami. Słowa mogą być mylące, słowa mogą być nietrafione, słowa mogą jednemu pasować, a drugiemu nie. Dla jednego te, te słowa mogą być bzdurami, dla drugiego te słowa mogą być objawieniem. Ale same w sobie te słowa nie, nie, nie mają czegoś niezwykłego. Ale jest coś w nas, co rozpoznaje słowa. Jest coś w nas, co rozpoznaje obrazy. Jest coś w nas, co rozpoznaje dźwięki. To jest świadomość, o której się nie da nic powiedzieć. <laughs> Można oczywiście opowiadać takie rzeczy, że ta świadomość jest zawsze. Ilekroć zwrócisz się do siebie z pytaniem, czy jestem świadoma, czy jestem świadomy, to ta świadomość zawsze będzie. Można właśnie rozpoznawać to, co rozpoznajemy teraz na tym filmiku, że świadomość jest świadoma, a umysł jest nieświadomy. Umysł, myśli, uczucia, wszystko jest nieświadome. Dopiero moje rozpoznanie mówi, a, czuję głód, czuję, czuję złość, słyszę szczekanie psa. Te słowa mogą być nieprawdziwe. To może kacz, kaczka szczekać, albo kot, albo wydra przebrana za psa. Ale moja świadomość, że słyszę moje słowa, które mówią, o, pies szczeka, o, kaczka kwacze, o, jest cisza. Ta świadomość nie kłamie. <laughs> Ta świadomość jest jak pieniądze. O, można tak powiedzieć. Pieniądze nie kłamią, świadomość nie kłamie. Ale ten film jest o tym, że ja jestem świadomy, a mój umysł nie jest świadomy. Ja jestem niezmienny, a mój umysł jest zmienny. Ja nie mogę być czymś zmiennym, bo jestem cały czas. To ciało, jak miało trzy lata, to było rozpoznawane przeze mnie i ja istniałem.
Mój umysł, jak to ciało miało trzy lata i mój mózg miał trzy lata, był rozpoznawany przeze mnie. Ja mówiłem, mam trzy lata. <laughs> Albo pokazywałem na palcach. Ile masz lat? Trzy. I ta istota jest ta sama. Istota, która, której ciało miało trzy lata i mózg miał trzy lata. I mózg posługiwał się prostymi słowami, bo nie znał wielu słów. Nie znał takich słów jak transcendentny, imponderabilia, albo jakiegoś angielskiego słowa na przykład nie znał. <laughs> No teraz zna. Ale ja nie jestem tym mózgiem, ja jestem tym, co rozpoznaje ten nieświadomy mózg. Jestem tym, co rozpoznaje te nieświadome myśli, rozpoznaje te różne uczucia, które przepływają przeze mnie, przez świadomość. I te myśli, uczucia są zmienne, a ja jestem niezmienny.
Jako właściciel.
Te myśli i uczucia są nietrwałe, a ja jestem trwały. <laughs> Cały czas jestem. <laughs>
I ja go tylko obserwuję i on zdaje się, że sypiana poprawia pod
I teraz, kiedy rozpoznajemy, że bardzo często nasza identyfikacja, nasza tożsamość jest połączona, wydaje się, że niemal nierozerwalnie z naszym umysłem i z ciałem, to jesteśmy w kłopotach. No tak, bo ciało się starzeje i idzie do piachu. Taka jest kolej większości ciał. Ciało się kurczy, słabnie, choruje, umiera. Nie? Umysł słabnie, gada głupoty, <laughs> dostaje organicznych zaburzeń, Alzheimera, pamięć słabnie, umiera. Nie identyfikuj się z tym, co na pewno cię pogrąży. <laughs> Identyfikacja z ciałem jest zaproszeniem do katastrofy. Identyfikacja z umysłem jest zaproszeniem do katastrofy. Rozpoznanie tego, że ja nie jestem tym ciałem i nie jestem tym umysłem, jest zaproszeniem do wyzwolenia od wszelkiego cierpienia. Można zobaczyć, że cierpienie się zdarza. Ból się zdarza. Ból w moim kręgosłupie jest bardzo nieprzyjemny. Ja to rozpoznaję. Mam bolący kręgosłup.
Złość się pojawia. Złość w mojej świadomości się pojawia. Ja rozpoznaję złość. Smutek się pojawia. Ja rozpoznaję smutek. Ale czy mnie to tak bardzo smuci? <laughs> Czy mnie to tak bardzo boli? No trochę mniej. Jak rozpoznaję, że to jest chwilowe, a ja nie, to o wiele łatwiej zaakceptować coś, co się wydarza chwilowo. Chwilowo mnie boli. Zaraz sobie umrę i mnie przestanie boleć. <laughs> Chwilowo się wściekam. Zaraz mi przejdzie. Można nawet powiedzieć, że im bardziej dopuszczę do siebie tą złość, tym szybciej mi przejdzie. Im bardziej dopuszczę do siebie ten smutek, tym szybciej mi przejdzie. Ponieważ to jest nudne. To jest męczące. To nie jest zbyt interesujące. To, że się martwisz, smucisz, złościsz, cieszysz, podniecasz. To jest chwilowe. Na chwilę to jest nawet zabawne. <laughs> Na chwilę można robić różne rzeczy. Można robić to i tamto. Nasz umysł jest przygotowany do tego, żeby zachęcać nas do aktywności, które jeszcze nie robiliśmy, żeby była jakaś podnieta, żeby było coś nowego, żeby się coś działo. Ale świadomość jest zachwycona tym, co się dzieje, bo zawsze coś się dzieje. Nie, nie musisz mieć ekstra jakichś doznań. Jak jesteś blisko swojej świadomości, możesz rozpoznać, że zawsze coś się dzieje. Siedzimy sobie tu i popatrz, ile się dzieje. Ile niezwykłych rzeczy się dzieje. Wystarczy usiąść na chwilę i zobaczyć, jak to, jak to jest niezwykle.
Ma pan takie lice, jakby ma.
Tam za tobą pan tańczy. <laughs> Teraz przestał, ale... Cały świat tańczy, cały świat szczeka. <laughs> Cały świat spaceruje. Cały czas coś się dzieje. Cały czas coś się rodzi nowego. Cały czas coś umiera. Są fascynujące rzeczy. O, pan znowu zaczął tańczyć. No, piesek idzie, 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 idzie. Dasz piłeczkę? Dasz piłeczkę. No, pokażesz się? Pokażesz się tu? Nie, nie chcę się pokazać. Rzucę, rzu-, rzucę piłeczkę.
On ma dobry zmienia dwa i pół.
Proszę?
Dobre zrozumienie Adwaity.
<laughs> Tak, piesek przyszedł trochę się przywitać z Adwaitą. No i teraz jest drugi krok, który musimy też zrobić. Pierwszy to jest to, żeby sobie uświadomić, nie jestem moimi myślami. Ja myślę na przykład, że jestem bardzo oświecony. Myślę, że jestem bardzo przyjemny. Jestem bardzo dobrym partnerem. Jestem bardzo fajnym lekarzem. To są myśli, których jestem świadomy, ale one nie są prawdą. <laughs> To tylko myśli. To tylko jakieś zdania wypowiadane przez mój mózg, które można spokojnie przeciwstawić coś innego. Na przykład jestem złym lekarzem. Jestem kiepskim partnerem. Nie jestem w ogóle człowiekiem. <laughs> To są zdania, których jestem świadomy. One mogą być prawdziwe lub nie, ale ja nie jestem tymi zdaniami. Jak widzę, że te zdania, one nie, nie są jakoś mm, bardzo dobrze umocowane w rzeczywistości. Nie? Mo- można powiedzieć jakieś zdanie i za chwilę można usłyszeć coś przeciwnego. Nie? To samo to rozpoznanie, że te zdania są zmienne, te myśli są zmienne, te koncepcje nieustannie ulegają przekształceniom. To już powinno nas wystraszyć, to już powinno nas zatrzymać w inwestowaniu w tak nietrwały interes. Ale my jeszcze idziemy dalej, my idziemy w to rozpoznanie, ale ja nie jestem tymi myślami. Bartek może o sobie myśleć różne rzeczy, Bartek może, może wygadywać różne rzeczy, ale ja nie muszę wierzyć w te jego zdania, nie muszę wierzyć w to, co on gada. Ja mogę być świadomy tego, co on gada, ale nie muszę wierzyć. Ja mogę być świadomy, że mam jakieś pomysły na siebie, ale nie muszę wierzyć w te pomysły. Mogę je realizować, mogę całą energię włożyć w to, żeby było dobrze, żeby było tak, jak ja chcę. A jednocześnie mogę się całkiem dobrze ubawić z tego, że to się nie udaje, bo rzeczywistość ma inne pomysły na mnie niż ja sam. I jak ja mam świadomość tego, że nie jestem tym ciałem, nie jestem tym umysłem, nie jestem tym panem, który tam krzyczy coś. To się po prostu wydarza w świadomości, tak jak się wydarzają różne rzeczy. Tak naprawdę bez mojego udziału. Serce pracuje bez mojego udziału. Płuca pracują bez mojego udziału. Mózg pracuje bez mojego udziału. No zobacz to wyraźnie. Ja nie jestem moim mózgiem, nie mogę mu nakazać, żeby on myślał jakieś myśli. Mi się oczywiście tak wydaje, że mogę. Tak samo jak mi się wydaje, że mogę wstrzymać oddech. Mi się wydaje, że mogę decydować o tym, co ma się dziać z moim ciałem, bo mięśnie poprzecznie prążkowane mnie słuchają.
Ale tak naprawdę te mięśnie słuchają tylko pewnej myśli, która pada w mózgu. Mózg mówi, poruszaj ręką, pomachaj do państwa. Ja macham. Ręka macha. Ja się przywiązałem do tej myśli, że to ja kazałem mojej ręce pomachać. Ale to jest tylko myśl. A ja już wiem <laughs> z pierwszej części tego filmiku, że ja nie jestem tymi myślami. Myśli się po prostu pojawiają. Pojawia się jakaś myśl, że ja jestem fajny. Ale ja nie jestem tą myślą, to tylko myśl się pojawiła. Pojawia się taka myśl, że to ja. Ja to jest matka wszystkich myśli. Ale zobacz, że ta myśl, ja jestem, jest tylko myślą. Ta myśl wskazuje na twoje istnienie. To nie ma wątpliwości. Ale jak popatrzysz na tą materię, z której zbudowana jest ta myśl, jak popatrzysz na strukturę tej myśli, to ta myśl, ja jestem, jest z tego samego, jest taka sama, jak myśl, mnie nie ma. Ja nie jestem. Jedna myśl wydaje się być prawdziwa, druga myśl wydaje się być nieprawdziwa, ale obie te myśli to tylko myśl. A jest coś takiego jak świadomość. Ja mam świadomość, że istnieję. <laughs> To tylko słowa, bo jak mówię cokolwiek, to są tylko słowa, to tylko ego gada. Ego gada i ego gada zawsze bzdury. <laughs> Niektóre bzdury są genialne, niektóre bzdury są bardzo blisko rzeczywistości i są bardzo ważne. Tak jak na przykład słynne zdanie, że prawdziwe Dao nie może zostać wypowiedziane. Czyli to, to, co ja chcę powiedzieć, nie może zostać wypowiedziane z definicji. To, co mam do powiedzenia, nie może zostać wypowiedziane. Świadomość istnieje. Ja istnieję. Mam poczucie, że istnieję. To są tylko słowa. Za tymi słowami, czy w tym miejscu, gdzie te słowa się rodzą, jest świadomość, która rozpoznaje coś bardzo ważnego, <laughs> a mianowicie, że jest coś takiego jak istnienie. <laughs> To istnienie to ja. I to jest bardzo przyjemne. Bardzo miło się by, być, bardzo miło być. Bycie jest fajne. No. Ale fajne to jest tylko słowo. Bycie to jest tylko słowo. Czym jest bycie? Czym jest życie? Czym jest świadomość? Umysł nie wie. Umysł nie może tego rozpoznać. Umysł jest malutki. Umysł jest malutki. Nawet jak masz bardzo wysokie I Q, nawet jak masz doskonałe rozumienie Adwaity. <laughs> Nawet jak wszystko z tobą w porządku, to nie bardzo wiemy, czym jest życie, nie bardzo wiemy, czym jest świadomość, bo nasz umysł nie może tego wiedzieć. Dopiero jak puścisz umysł, dopiero jak zanurzysz się w istnieniu, dopiero jak doświadczysz świadomości, to możesz zobaczyć, że pomiędzy tobą a świadomością twojego ciała nie ma żadnej granicy, pomiędzy tobą a świadomością twojego umysłu nie ma żadnej granicy. Wszystkie granice stwarza umysł. Wszystkie granice są sztuczne, tak jak <clears throat> państwowe granice, tak jak granice w atlasie, na, na mapach. To są sztuczne twory. Umysł jest fantastyczny w stawianiu granic. Umysł mówi, <clears throat> tu się zaczyna rzeka, a tu się kończy rzeka, tu jest prawy brzeg, a tu jest lewy brzeg. Z powodów takich użytecznych to jest bardzo konkretne, to jest bardzo przydatne, oczywiście. To jest mój rower, a to <clears throat> nie jest mój rower. To są granice mojego posiadania. Jasna sprawa. Ale to są granice stworzone przez umysł. To nie są granice stworzone przez świadomość. Pomiędzy mną a tym, co widzę, wydaje się istnieć jakaś przerwa. Mój umysł mówi, ja jestem tu, a trawa jest tam. Ja jestem tu, a tam jest zielona trawa. Ale w świadomości nie ma żadnej granicy. Wszystko dzieje się w świadomości. Wszystko się, wszystko się dzieje w jednym. Wszystko się dzieje w tym samym. Wszystko jest tym samym, ponieważ nie ma żadnej granicy. Pomiędzy świadomością tego, że jestem, a świadomością tego, że jest widzenie trawy, nie ma żadnej granicy. Pomiędzy widzeniem zielonej trawy a świadomością widzenia zielonej trawy nie ma żadnej granicy. Pomiędzy tym, kto miałby widzieć tą trawę, czyli tak zwanym mną, <laughs> a świadomością tego, że istnieje, świadomością tego, że widzę trawę, świadomością tego, że mój umysł nadaje jej kolor i nazwę, że to jest zielona, świeża, wiosenna trawa, nie ma żadnej granicy.
Jest tylko jedna świadomość, tylko jedno bycie. I mamy do tego dostęp. W tej chwili masz dostęp do tego, żeby rozpoznać, że jest tylko jedna świadomość, jest tylko jedno bycie. Jest tylko jedno życie. Ty jesteś tym życiem w tej chwili. Ty jesteś tym, co jest w tej chwili. <laughs> Namaste.